Kierował mnie w takie miejsca, o których ja nawet nie wiem. Ale to było moje marzenie. I kiedy właśnie czytałem ten fragment Słowa Bożego, to jak gdyby on, że tak powiem, jeszcze bardziej mnie tak pchał w tą stronę. Dlatego, że to byli ludzie zwykli, to byli ludzie prości. To byli ludzie, wiecie, którzy nie urodzili się w jakimś szczególnym, w jakimś szczególnych domach, wysoko postawionych urzędników państwowych, ale to byli prości ludzie, których Bóg powołał do szczególnej rzeczy. Wiecie, ja nie wiem do końca, jakie były marzenia Izajasza, ale ja myślę, że dzieci czasami nas naśladują i widzą po prostu, jeżeli ojciec, matka odnoszą jakiekolwiek sukcesy w czymś, to one chciałyby być też tak jak one, tak jak oni, przepraszam. Widzą innych ludzi, widzą sławnych sportowców i chcą po prostu, żeby też tacy byli. O ile to jest możliwe, żeby też takimi się stali. Słyszeliście o takich marzeniach? Zobaczcie, dzisiaj są jakieś tam zawody, zbliżają się Igrzyska Olimpijskie i tak dalej i wielu jest sławnych sportowców i jak gdyby te małe dzieci, stojąc na tych nartach, na tych łyżwach czy na innych, sobie myślą, że chciałby być tak jak ten znany sportowiec. Nie wiem, jakie marzenia miał Jeremiasz, ale wiem, że urodził się w szczególnych czasach i w szczególnym miejscu, jakim był Izrael. I wiecie, patrząc na to wszystko, on mógł też mieć pragnienia, żeby być prorokiem. Mógł mieć marzenia, żeby zostać jakimś szczególną osobą, którą Bóg by użył. Nie wiem, jakie on miał marzenia. Ale Bóg mówi do niego w ten sposób, że powołałem cię w łonie matki. A więc kiedy począłeś się, miałem dla ciebie plan. Miałem dla ciebie cudowny, wspaniały plan, który chcę realizować. Dla mnie to jest po prostu niesamowite. Bóg zna ciebie i mnie od chwili poczęcia i od chwili poczęcia ma dla ciebie i dla mnie plan. On założył plan. Ale wiecie, kiedy się zacząłem zastanawiać, jaki plan, i szukamy nieraz tych planów w naszym życiu, że no nie wiem, może na proroka, może na pastora, może na jakiegoś lidera, może nam na coś i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, na co Bóg mówi. Może powołał mnie gdzieś tam do innych ludzi, żebym głosił Ewangelię. Może dał mi namaszczenie do tego, żebym uzdrawiał ludzi. No nie wiem, no po prostu sobie tak nieraz myślę. Ale i to są nieraz marzenia nasze. Kiedy się nawróciliśmy, ja nie wiem, ja nie znam waszych marzeń, ale ja znam swoje marzenia. Ja wiem, jakie były moje marzenia, kiedy się nawróciłem. Nie chodzi mi tu, wiecie, o marzenia typu mieć willę, mieć samochód, mieć tamto i tamto. Nie chodzi mi o takie marzenia. Chodzi mi o marzenia, jakie masz w Bogu. O marzenia, jakie masz w Jezusie Chrystusie. O te marzenia mi chodzi.
I wiecie, Jeremiasz mówi do Boga w pewien sposób, ale ja, Panie, ja tak naprawdę mogę się do tego nie nadawać. On jak gdyby przedkłada Bogu to, że on się może do czegoś nie nadawać, ale Bóg mówi do niego w inny sposób. Mówi, słuchaj, ja cię ochronię, ja dam ci siłę, ja cię wesprę. Mówi, i Bóg dotyka jego ust i mówi, ja ci wkładam słowo w twoje usta. Ty pójdziesz do tych wszystkich narodów, ty to zrobisz. Wiecie, to jest naprawdę szczególna rzecz, że Jeremiasz, widząc, że ludzie, którzy mają szczególne relacje z Bogiem, są w szczególny sposób prowadzeni. I może jego marzeniem było to, żeby właśnie takie relacje mieć z Bogiem. Pamiętacie, kiedy mały Samuel przebywał w obecności Bożej? On był cały czas w świątyni, on był cały czas na miejscu. On widział kapłana, który służył, on widział to wszystko. Ja nie wiem, jakie też były jego marzenia. Może chciał być taki właśnie jak kapłan Heli, żeby tak być i służyć blisko Boga. Ale Bóg powołał go na proroka. Bóg miał dla niego plan. Bóg spełnia jego marzenie, ale może w inny troszeczkę sposób niż taki, jaki on sobie zaplanował. I zobaczcie, że zanim się narodzimy, jest plan dla naszego życia. Jest cudowny plan. Zobaczcie, że Księga Izajasza, 49 rozdział, pierwszy werset. Izajasz mówi: słuchajcie mnie, wyspy, i uważajcie wy, dalekie narody. Pan powołał mnie od poczęcia, od łona matki nazwał mnie po imieniu. A więc zobaczcie, że to jest kolejna rzecz, że Izajasz zostaje tak samo powołany. Jeszcze jest jedno miejsce, Galacjan 1, 15, 16. Jest plan z kolei dla Pawła, kiedy Paweł też mówi, od poczęcia zostałem powołany, aby pójść do narodów. I wiecie, ja nie wiem, wiem tylko jedno, że z życia Pawła wnioskuję, że miał pewne marzenia służenia Bogu. Był gorliwym, gorliwym takim faryzeuszem, bardzo gorliwym. A więc od małego on pragnął tego. Pragnął, aby właśnie służyć Bogu w taki sposób. I Bóg zmienia to na coś innego. Nie wiem, czy Pawłowi się to z początku podobało. Ale Bóg zmienia go w ten sposób, że on i tak służy narodom, całym narodom. Zmienia to wszystko. I to jest właśnie niesamowite, żebyśmy spojrzeli na to w ten sposób. Miejmy marzenia, kochani, ale marzenia, które jak gdyby wynikają z naszej relacji z Bogiem.
Kochajmy Boga i miejmy marzenia. Nie miejmy marzenia wtedy, kiedy oddalamy się od Boga, bo to mogą się okazać marzenia, które będą złe dla ciebie i dla mnie. Bo może się okazać, że realizując te marzenia, oddalasz się od Boga. Zupełnie bardzo, bardzo daleko. Ale jeżeli kochasz Boga, jeżeli twoje serce jest otwarte na Boga, miej marzenia. Może one zaczną się realizować troszeczkę w inny sposób, ale do tego dojdziemy później. Każde nasze marzenie względem tego, że chcemy żyć i służyć Bogu, jest inspirowane Duchem Świętym. Wierzycie w to, czy nie? Jeżeli chcemy służyć Bogu, jeżeli marzenia nasze są takie, że chcemy służyć Bogu, one zawsze będą inspirowane Duchem Świętym. Nie będzie inspirował je diabeł. Nie będzie inspirował nasze ciało, ale po prostu będzie inspirował je Duch Święty. Ale jeżeli będziemy mieli tylko marzenia, żeby być kimś, żeby zdobyć coś tam takie, to wiecie, możemy tutaj wejść na taką bardzo taką pochyłą, taki zjazd pochyły. Dlaczego? Dlatego, że się okaże, że te marzenia zawładną naszym umysłem do tego stopnia, że nie będziemy myśleli o Bogu, tylko że będziemy pochłonięci zdobyciem tego akurat, o czym pragniemy i o czym marzymy. Ale mówię, jeżeli kochamy Boga, jeżeli chcemy naprawdę służyć Bogu i marzeniem naszym jest to, żeby właśnie poświęcić się Bogu całkowicie, to to jest inspirowane Duchem Świętym i Duch Święty będzie nas w tym prowadził, będzie nas w tym umacniał. Halleluja. Te marzenia mają szczególne upodobanie w oczach Bożych. I Bóg szczególnie chce, aby te marzenia stały się faktem. Bądź szczery, bądź szczera. Wiecie, Bogu najbardziej zależy na naszej szczerości. Bo nieraz, zobaczcie, że marzenia mamy, czy w ogóle myślimy zupełnie o czymś innym, a wypowiadamy zupełnie inne rzeczy. Dlatego, że nie chcemy, żeby ludzie nas źle zrozumieli, albo nie chcemy ludzi w jakiś sposób zasmucić, albo nie chcemy powiedzieć o tym, co tak naprawdę jest w nas. Ale Bóg chce od nas szczerości. Jeżeli ty Bogu mówisz, nawet jeżeli to są marzenia typu willa, typu Mercedes, typu jakieś inne tam rzeczy. Jeżeli masz takie marzenia, okej, ale mów to Bogu, mów to Bogu wyraźnie, bo Bóg jest mocny do tego, aby zmienić to i zmienić nasze myślenie. Ale jeżeli masz takie marzenia w sercu, przechowujesz te marzenia takie w sercu, a na zewnątrz mówisz coś innego, to już, wiecie, to już stajesz w sprzeczności sam ze sobą. A więc jak możesz uzyskać od Boga odpowiedź, jak chcesz Boże błogosławieństwo, jeżeli sam stoisz w sprzeczności po prostu z sobą? A więc Bóg pragnie od nas szczerości, aby nasze marzenia, aby w ogóle to, co jest w nas, aby zostało przed Bogiem położone, żeby zostało przed Bogiem złożone.
Bo On chce o tym wiedzieć. On wie o tym, oczywiście, ale On chce, aby z naszego serca to wypłynęło. Abyśmy nie stali się tylko takim, wiecie, takim sekretarzykiem, gdzie tam są umieszczone i pochowane jakieś tam rzeczy. Ale On chce, żeby po prostu to z nas wypłynęło i żeby to On, że tak powiem, miał nad tym kontrolę i miał nad tym działanie. Bo stanie się to błogosławieństwem dla nas. Wiecie, te drzewa z opowiadania miały swoje marzenia i na pierwszy rzut oka to były takie snobistyczne marzenia, prawda? Na pierwszy rzut oka. Czy nie? Nie wydaje wam się, że to były takie snobistyczne troszeczkę? Że jedno chce być taką skrzynią na klejnoty, drugi chce być wielkim okrętem, trzeci chce być wywyższony ponad wszystkie. Ale zobaczcie, że to było jak gdyby proste marzenie i szczere. Jak gdyby te drzewa mówiły o tym, co naprawdę czują. A więc ja chcę być taki. I my mamy właśnie w takiej szczerości być, że my mamy Bogu mówić o tym, co chcemy, o czym pragniemy. Może się okazać,